Halo, halo. Cześć kochane, witam Was serdecznie. Z tej strony Katarzyna Wnękowska, coach i mentor spełnienia dla kobiet. Pomagam kobietom odnaleźć ich wyjątkową drogę do spokoju i w konsekwencji do spełnienia w życiu i w pracy. Ostatnio, słuchajcie, dużo pracuję, ponieważ prowadzę równolegle dwie edycje programu grupowego Odkryj swoją wyjątkową siłę w długotrwałych sytuacjach silnego stresu, plus do tego sesje indywidualne. I na jednej z ostatnich sesji z klientką pojawił się temat emocji. Jak to jest z tymi emocjami? Okazuje się, że klientka, która ma na imię Asia, jakiś czas już ze mną pracuje i wydawałoby się, że już umie sobie zarządzać tymi emocjami. Umie je nazywać, odkrywać, skąd się biorą i co robić, żeby czuć inne emocje. Jednak, jak się okazuje, nie jest to wcale takie proste, bo kiedy wchodzi w grę, słuchajcie, relacja z bliskimi nam osobami, czyli na przykład z mężem, czyli na przykład z mamą, czyli na przykład z teściową, to okazuje się, że niektóre z nas mają tak silnie zakorzeniony, utrwalony schemat dbania o szacunek tej osoby, dbanie o okazywanie miłości tej osobie czy tym osobom, dbanie o to, aby one się dobrze czuły w naszym towarzystwie, że bardzo często zapominamy o tym, że my też mamy się czuć dobrze w tym towarzystwie. Bardzo często jest tak, i u Asi właśnie tak było, że komfort tej drugiej osoby był dla niej ważniejszy niż komfort jej samej. I do czego to prowadzi? Niestety prowadzi do tłumienia emocji. Co się wtedy dzieje z tobą, kiedy tłumisz emocje? No, na pewno jest to sytuacja niewspierająca ciebie, bo kiedy tłumisz emocje, kiedy ich nie nazywasz, kiedy nie mówisz, czego tak naprawdę potrzebujesz, to w tobie generuje się napięcie i generuje się stres. I niestety to napięcie i ten stres odkłada się w twoim ciele. I to absolutnie ci nie służy. Wręcz nawet bym powiedziała, <laughs> i to jest udowodnione naukowo, że prowadzi do różnego rodzaju chorób. No i u Asi dokładnie też tak jest.
Asia ma Hashimoto, zmaga się z tą chorobą. Dla tych z Was, które nie wiedzą, co to jest Hashimoto, Hashimoto to jest choroba tarczycy. I jest też to udowodnione naukowo, że niewypowiedziane emocje powodują między innymi tutaj one się nam blokują bardzo często w gardle. Ja kiedy nie chcę wypowiedzieć czegoś, zaczynam kasłać i czuć tutaj ścisk w przełyku. I w związku z tym te niewypowiedziane emocje bardzo nam szkodzą. Więc jeżeli u Ciebie jest też tak, że zmagasz się z chorobą Hashimoto, to popatrz sobie, poobserwuj siebie, jak Ty się zachowujesz w relacjach z różnymi osobami. Czy aby nie jest tak, że Ty nie wypowiadasz swoich potrzeb, może nawet złości, może jakiegoś smutku, który czujesz w relacji z daną osobą. Bo kiedy będziesz wyżej stawiała tą osobę, z którą rozmawiasz, z którą w ogóle masz relację, nie wiem, współpracujesz, żyjesz na co dzień, to będziesz zawsze w relacji podległości. A chodzi o to, żebyś w życiu była tak samo ważna, jak wszyscy dookoła ciebie. Tak samo ważna, jak wszyscy, o których potrzebujesz dbać i chcesz o nich dbać. Jednak te niewypowiedziane emocje powodują w tobie bardzo duże napięcie. Nawet powiem, będę opowiadała i mówię o tym, co to powoduje też u mnie i u moich klientek i u klientki Asi. Bardzo duży smutek, rozczarowanie, przygnębienie i w pewnym momencie też złość. Więc jeśli nie ponazywasz tych emocji i nie złapiesz przyczyny, dlaczego ją czujesz, i nie rozwiążesz, nie wiem, konfliktu, sytuacji, która powoduje tą emocję, to będziesz tej emocji o wiele dłużej niż mogłabyś być. Bo sama emocja trwa 60 sekund. Ona do ciebie przychodzi i odchodzi. Jednak kiedy ty nie skonfrontujesz się z nią, nie spotkasz się z nią w zdrowy sposób, to ta emocja rozciąga się w czasie i to ci nie służy. I u Asi jest tak, że właśnie długoletnie tłumienie tych emocji, powstrzymywanie się od nazywania rzeczy po imieniu powoduje między innymi Hashimoto.
Więc jeżeli Ty się zmagasz z tą chorobą, to tak jak powiedziałam, poobserwuj siebie, poobserwuj swoje relacje. Jeżeli byś chciała zająć się tym bardziej profesjonalnie i uporać się z tym, żeby te emocje zaczęły wybrzmiewać w Twoim życiu, żeby się zaczęła nazywać i jeżeli masz ochotę zamieniać je na emocje, które chcesz czuć, nie wiem, zaangażowanie, radość, przyjemność, szczęście, flow, to zapraszam Cię na rozmowę ze mną. W komentarzu poniżej lub powyżej, w zależności od tego, gdzie ten film będzie umieszczony, znajdziesz link do mojego elektronicznego kalendarza i tam będziesz mogła zapisać się na konsultację, bezpłatną konsultację ze mną. Więc zapraszam Cię, obserwuj siebie. Jeśli masz kłopoty ze swoją tarczycą, to oczywiście nie odkładaj i nie rezygnuj z konwencjonalnego leczenia, bo do tego absolutnie Cię nie zachęcam. Jednakże zwróć uwagę na to, czy aby nie jest tak, że nie wypowiadasz trudnych dla siebie emocji, w trudnych dla siebie sytuacjach, w trudnych dla ciebie tematach i tłamsisz je w sobie. Przestań to robić od dzisiaj. Zapraszam Cię na rozmowę. Pozdrawiam, cześć.